Siemano w kolejnym odcinku. Lecimy tym razem, słuchajcie, z tier listą prawie wszystkich armorów, które są w podstawowej wersji gry oraz w DLC Paryża i Druidów. Pamiętajcie, jak wam się spodoba, subik, łapa w górę, komentarz dla zasięgów. Będziemy lecieć bardzo szybko, ponieważ myślę, że nie ma co się rozgadywać. Pamiętajcie, że taka tier lista jest to moje prywatne zdanie na podstawie około 300 godzin przegrania już w tą grę, do tego stworzenia mnóstwa poradników na ten temat, więc jeśli macie inne zdanie albo według was dana zbroja powinna być w innym tak jakby przedziale, że tak powiem, dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie, a my lecimy do pierwszej z nich. No i pierwsza na liście jest to zbroja magistra. Jest to najbardziej bezużyteczna zbroja ze względu na pierwszego perka, czyli obrażenia od ataku wręcz wzrasta, gdy zapadnie noc. Totalnie bezużyteczne moim zdaniem, więc co by nie było więcej, nie zasługuje ona na wyższą ocenę. I kolejna zbroja jest to zbroja egipska, również miejsce F ze względu na dokładnie to samo, czyli atak wzrasta w ciągu dnia. Marnujemy tym sposobem właśnie miejsce na dobrą umiejętność, więc nie zasługuje ona również na wyższe miejsce w tabeli. I kolejne miejsce mamy tutaj zbroję celtycką. I tutaj zobaczcie, sytuacja wygląda w ten sposób, że aby czerpać korzyści z tej zbroi, musimy dostać najpierw w łeb, ponieważ atak wzrasta podczas otrzymywania obrażeń. Totalnie bez sensu, chyba że ktoś z Was lubi grać w ten sposób, że dajecie się klepać po mordzie, dlatego miejsce F. Kolejna zbroja jest to zbroja Modranit, czy jakoś tak to się czyta. Tutaj nie ma nic specjalnego. Atak wzrasta po zabójstwie ciosem łaski oraz dodatkowe zwiększenie do ogłuszenia. Nic specjalnego, ani fajne, ani złe, dlatego jest po prostu tutaj w miejscu D. A teraz zbroja dla kogoś, kto chce przez całą grę chodzić na kucaka, ponieważ jeśli przez 10 sekund będąc na kucaka nie dasz się wykryć, zwiększysz sobie obrażenia przy skrytobójstwie. Totalnie głupie moim zdaniem, do tego mamy jeszcze obrażenia od trafienia w głowę, więc zbroja dla kogoś, kto się bardzo często skrada i używa łuku. No i pierwsza bardziej przydatna zbroja, zbroja myśliwego, czyli dla kogoś, kto używa łuku, ponieważ jeśli strzelacie do kogoś, kto jest oddalony od was o 20 metrów, macie zwiększone obrażenia, do tego jest jeszcze szybkość, tak więc jest to dużo lepsza zbroja niż ta poprzednia. No i teraz zbroja Galogla, która ma zrobić z nas po prostu czołg, ponieważ odporność na ataki wręcz wzrasta przy kolejnych trafieniach kończących oraz mamy zwiększone obrażenia do ataku wręcz, więc cokolwiek tu nie założymy, jakokolwiek broń nie będziemy korzystać, i tak będziemy jak czołg. No i teraz zbroja świętego Jerzego. Jest to moim zdaniem trudna zbroja do grania, ponieważ atak wzrasta po nabiciu przeciwnika na broń, więc musimy wykonać konkretne rzeczy, żeby uzyskać atuty z tej zbroi, więc jeśli ktoś lubi w ten sposób grać, jak najbardziej, natomiast moim zdaniem zasługuje ona na miejsce C. Następnie mamy zbroję Eldormana. Takie niby jest, a niby jej nie ma, powiem szczerze, jest totalnie neutralna, ogłuszenie wzrasta po zabójstwie oraz szybkość, więc cokolwiek tutaj nie dorzucimy, miecze, topory, młoty, cokolwiek, nie będzie to w sumie nic spektakularnego, tak więc na wyżej niż C ta zbroja po prostu nie zasługuje. No i czas na już bardziej przydatne zbroje, czyli pierwszą z nich jest to zbroja Rusa i tutaj mamy takie benefity jak atak wzrasta, gdy otaczacie więcej niż 3 wrogów oraz odporność na ataki wręcz i pancerz. Bardzo przydatna sprawa, jest to podobne do zbroi łuskowej, tak więc to jak najbardziej już polecam.
Kolejna zbroja, zbroja klanu Kruka, czyli to, z czym zaczynamy grę i nie bez powodu, ponieważ pancerz wzrasta tym bardziej, im mniej masz zdrowia oraz szansa na trafienie krytyczne, więc jest to dobra zbroja na start, natomiast bardzo szybko znajdziemy w świecie gry coś po prostu lepszego. No i kolejna w miarę solidna zbroja jest to zbroja bizantyjska, tak samo dobra jak i rusa, jak i łuskowa. Pancerz wzrasta po trafieniu krytycznym oraz obrażenia od ataku wręcz i zdrowie, więc jest to również bardzo dobra zbroja, w dodatku całkiem fajnie wygląda. No i teraz jedna z moich ulubionych zbroi, czyli właśnie zbroja łuskowa, tylko na miejscu B, ponieważ już wyszły nowe, lepsze zbroje. Natomiast tutaj mamy pancerz wzrasta, gdy otaczacie więcej niż dwóch wrogów oraz obrażenia od ataku wręcz. Jest to bardzo dobra zbroja, przebiegałem z nią większość czasu w mojej grze, tak więc solidne miejsce B. No i teraz czas na czołówkę, czyli miejsce A, zbroja druida. Jest to bardzo dobry set pod na przykład truciznę, choćby dlatego, że przywraca nieco zdrowia po trafieniu tego samego wroga 3 razy oraz obrażenia od ataku wręcz i odporność na wzmocnienie trucizny. Następnie mamy zbroję z Iberii. Jest to również bardzo fajna zbroja pod na przykład dwa sztylety albo coś takiego, ponieważ atak wzrasta po uniku i obrażenia od ataku wręcz i unik, więc jeśli dużo unikamy w naszej walce, to jest zbroja idealna dla Was. Kolejna uniwersalna zbroja Paladyna, która daje nam dużo benefitów, a zabiera niewiele i działa to w ten sposób, że ataki wręcz zużywają więcej wytrzymałości i zadają większe obrażenia. Do tego jeszcze premia do zyskiwanej za ataki adrenaliny oraz bloki tarczą zużywają mniej wytrzymałości. Jak widzicie, benefity są dość spore, więc jest to aż miejsce A. No i następnie zbroja Tora. Tego myślę nie trzeba nikomu przedstawiać, ponieważ szybkość wzrasta, gdy ogłuszasz przeciwnika oraz dodatkowe zwiększenie do ogłuszenia, więc idealne pod dwa młoty, po prostu myślę, że nie trzeba się na ten temat wiele rozdrabniać. Miejsce A zasłużenie. I kolejna solidna pozycja na liście A jest to zbroja Tana, której też nie trzeba nikomu przedstawiać. Szansa na trafienie krytyczne wzrasta po parowaniu oraz obrażenia krytyczne. Jest to jedna z lepszych również zbroi i również długo tą zbroją grałem. No i wchodzimy teraz w końcu w najlepsze zbroje w całej grze. Pierwszą z nich jest to zbroja Mentora. Jest to bardzo wcześnie, możemy tą zbroję dostać. O, tutaj mamy atak wzrasta, gdy zadajesz trafienia krytyczne oraz zwiększenie do szybkości. Uniwersalna zbroja pod każde bronie naprawdę robi mega dobrą robotę. I kolejna zbroja, jest to zbroja ponurego żniwiarza. Tutaj powiem szczerze, jest ona tylko i wyłącznie ze względu na drugiego skilla, czyli czas spowalnia na dłużej, gdy dostrzeżecie wróg, co nam daje bardzo dużo czasu na reakcję, gdy ktoś nas właśnie dostrzeże, albo żeby go zabić skrycie, albo żeby się schować, lub cokolwiek. No i teraz czas na totalnie najlepszą zbroję w całej grze. Moim zdaniem jest to zbroja poległego bohatera. Zobaczcie, pancerz, obrażenia od ataku wręcz, obrażenia od ataku dystansowego wzrastają, gdy w ogóle mamy to ubrane. Do tego wyzwalamy impuls, kiedy zostaniemy trafieni. Jest to mega mocna zbroja, ostatnio weszła, naprawdę polecam do przetestowania dla każdego. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek, tak więc jak Wam się podobało, zostawcie suba, łapę w górę, komentarz dla zasięgów, napiszcie w komentarzu właśnie, co sądzicie o tej liście, może uważacie, że coś powinno być w innym miejscu, dajcie znać dlaczego. Zapraszam na Twitcha, na Discorda. Widzimy się w następnym odcinku, do następnego, trzymajcie się, cześć!